Serdecznie witam Państwa w kolejnym odcinku 10 pytań do, którego dzisiejszym gościem jest pani Maria Jolanta Rudzka, dyrektorka Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Janusza Korczaka w Szczytnie.
Dzień dobry Państwu.
Pani dyrektor, specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze są instytucjami, które oferują wsparcie edukacyjne oraz wychowawcze dla dzieci i młodzieży z różnymi niepełnosprawnościami. Chciałbym z Panią porozmawiać o pracy Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Szczytnie. Jakie są główne cele i wartości, którymi kieruje się w codziennej działalności placówka?
W placówce oczywiście kierujemy się głównymi celami i wartościami. Przede wszystkim nasze spostrzeżenia, naszą pomoc, wsparcie dla dzieci niepełnosprawnych intelektualnie w stopniu lekkim, umiarkowanym, znacznym, a także dzieci z autyzmem. Przede wszystkim kierujemy się integracją społeczną, jak również przygotowaniem do dorosłego, samodzielnego życia. No, główne cele to przede wszystkim, jak powiedziałam, indywidualizacja pracy z dzieckiem, gdyż każde dziecko jest inne, więc musimy dotrzeć do tych dzieci. Ponadto przede wszystkim, tak jak powiedziałam, przygotowanie do dorosłego życia, a więc usamodzielnienie na miarę ich możliwości. Ponadto rehabilitacja, rewalidacja, a główne wartości, które stosujemy w pracy, to przede wszystkim szacunek i godność. To znaczy z szacunkiem traktujemy dzieci godnie, żeby czuły się u nas jak najlepiej. Ponadto również empatia. Stwarzamy miłą, ciepłą, serdeczną atmosferę, aby nasze dzieci były otwarte do ludzi. Tu również, tak jak wspomniałam, odpowiedzialność. Jesteśmy odpowiedzialni za dzieci, za ich rozwój osobisty, zarówno psychiczny, zdrowotny, jak i ważne są kontakty społeczne. Przede wszystkim tolerancja dla ich niepełnosprawności. To są nasze cele i wartości, którymi kierujemy się w codziennej pracy.
Pani dyrektor, ważnym elementem funkcjonowania Pani placówki jest nabór do niej. Proszę opowiedzieć, jak on przebiega i czy jest śródroczny, czyli trwa przez cały rok.
Rekrutacja u nas nie wygląda tak jak w szkołach ogólnodostępnych, że jest termin składania podania. Jesteśmy otwarci i dlatego też cały rok przyjmujemy dzieci, bo ze względu na stan zdrowia, na funkcjonowanie, dzieci są przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną badane, no i wtedy kierowane do nas. Przede wszystkim podstawą do przyjęcia jest orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego skierowanego przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną. Jeżeli już rodzic otrzyma te orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, wówczas przychodzi do nas, składa wniosek o przyjęcie. Ja powołuję zespół, gdyż analizujemy, jakie warunki musimy zapewnić dla tego dziecka, żeby miało wielospecjalistyczną pomoc. No i wówczas, jeżeli już uznamy, jakie formy wsparcia, taki dzień adaptacji, żeby rodzic mógł z dzieckiem przyjść, żeby zapoznał, w której klasie będzie, jak będzie wyglądała jego klasa pod względem dzieci, tak? Czy nawiąże kontakt z tymi dziećmi. No i na tej podstawie dziecko funkcjonuje.
W ciągu roku ilu jest przyjmowanych uczniów do Pani ośrodka?
Trudno powiedzieć, ale z tego względu, że jest jednak ta rotacja, tak? Dzieci w każdym czasie. Może to być 20 dzieci, ale każdego roku jest inaczej.
Ta tendencja jest taka wzrostowa, czy utrzymuje się na stałym poziomie?
Wzrostowa. Wzrostowa widzimy, gdyż, no mówię, świadomość rodzica, przekazywanie przez rodziców, tak, że taka szkoła istnieje, więc no jest dosyć tendencja wzrostowa, więc na pewno służymy wsparciem.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Szczytnie działa zgodnie z aktualnymi standardami edukacji specjalnej w Polsce. Zgodnie z danymi Ministerstwa Edukacji Narodowej liczba ośrodków tego typu stale rośnie. Czy uważa Pani, że ta rosnąca liczba uczniów jest wynikiem zwiększonej świadomości społecznej dotyczącej roli specjalnej ośrodków?
Na pewno świadomość rodziców, tak, Wzrasta, w związku z tym służymy wsparciem i pomocą, a rodzice wiedzą, tak? Nawet poprzez przekazywanie sobie informacji, że zapewniamy specjalistyczną kadrę, że traktujemy każde dziecko indywidualnie, że bazujemy na jego mocnych stronach, że dajemy mu szansę rozwoju na miarę możliwości. Diagnostyka się poprawiła, już dzieci od niemalże urodzenia, tak, są diagnozowane, to są różnego rodzaju narzędzia do diagnostyki. My tutaj również prowadzimy wczesne wspomaganie rozwoju dla dzieci, więc na pewno ta świadomość i dużo mówi się, również system edukacji wspomaga, tak? Rodzice wiedzą, że zapewniamy wielospecjalistyczne wsparcie dla każdego dziecka.
Pani dyrektor, w związku z tym wsparciem, o którym Pani mówiła, jakie konkretne formy jego są dla dzieci i młodzieży oferowane w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Szczytnie?
Posiadamy bardzo bogatą ofertę, jeżeli chodzi rehabilitacyjną. Nauczyciele podnoszą swoje kwalifikacje w zakresie terapii z dziećmi. Posiadamy integrację sensoryczną, pomoc psychologów, pedagogów. Ponadto mamy również sensoplastyka, wspomaganie mowy, zajęcia wspierające rozwój emocjonalny. Jest tego naprawdę bardzo dużo i cały czas staramy się jeszcze poszukiwać nowe rozwiązania w pracy z dzieckiem. To jest również promocja poprzez udział w różnego rodzaju projektach edukacyjnych i ogólnopolskich, i międzynarodowych, więc ta rozpiętość tej rehabilitacji jest wieloaspektowa. Mamy legoterapię, gdzie dzieci uczą się programowania. No jest tego naprawdę bardzo dużo, ale jesteśmy poszukujący i będziemy dalej dla naszych dzieci szukać rozwiązań, aby prawidłowo rozwijały się.
Dość dużo specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych posiada internaty, które stanowią ważny element ich działalności. Jak ta sytuacja przedstawia się w szczycieńskiej placówce?
Internat, no to jest kluczowe miejsce zastępujące niemalże dom rodzinny. Nauczyciele wspierają każdego ucznia, czy to w pomocy w lekcjach, bądź też organizacja czasu wolnego. Uczą czynności samoobsługowych, tak jak jest to w domu. W internacie jesteśmy Od poniedziałku do piątku zapewniamy całodobową opiekę dla dzieci. Jest również opiekunka nocna wspierająca dzieci. Zapewniamy 5 posiłków dla dzieci. No i oczywiście to jest organizacja czasu wolnego. Mamy boisko wielofunkcyjne, mamy salę gimnastyczną, więc również usprawnianie fizyczne przez nauczycieli, jak również organizacja wyjazdów, wake parki, na baseny, wycieczki, spacery, no i przede wszystkim integracja dzieci. Poznają się, uczą się komunikować, nawiązują te relacje rówieśnicze. To jest drugi dom. Dzieci, które są dowożone, to gmina, tak? Gmina zapewnia dowóz dzieci do internatu, do szkoły, tak?
Poszczególne gminy, tak?
Tak, poszczególne gminy, więc no tutaj kluczowa rola, tak, jest i przewoźników, żeby w odpowiednim czasie przywieźć dziecko, żeby realizował.
To świadczy też i o dobrych relacjach i współpracy z gminami.
Oczywiście, oczywiście tutaj no, głównym zadaniem no to tej współpracy są nauczycielki świetlicy, które kontrolują, tak, które dzieci przyjechały, przekazują do wychowawcy, żeby żadne dziecko, które ma trafić czy do internatu, czy do szkoły, żeby nie znikło nam.
Na dzień dzisiejszy, czyli połowę października, ilu podopiecznych uczęszcza do ośrodka i kto tworzy kadrę placówki?
W tej chwili mamy w przedszkolu, szkole podstawowej, szkole branżowej pierwszego stopnia, jak również w szkole przysposabiającej do pracy 158 wychowanków. Jeżeli chodzi o kadrę, to przede wszystkim no, zarządzam tą szkołą. Mam do wsparcia swoich wicedyrektorów, którzy jedna z wicedyrektorek nadzór nad przedszkolem, szkołą podstawową, internatem, natomiast drugi wicedyrektor ma już zadanie tak po szkole podstawowej, szkoła branżowa pierwszego stopnia, jak również szkoła przysposabiająca do pracy. Kadra jest bardzo duża, ale zapewniamy przede wszystkim rehabilitantów, logopedów, psychologów, pedagogów, nauczycieli specjalistów. Oczywiście nie można zapomnieć o administracji, o pomocach nauczyciela, które wspierają dzieci i nauczyciela w codziennej pracy. Jest nauczyciel bibliotekarz, który swoją pasją tak pobudza w dzieciach Czytelnictwo. Są nauczyciele wychowawcy w internacie, jak również nauczyciele świetlicy zapewniający, no jak mówiłam, opiekę. Także bardzo szeroka gama wsparcia, no, nauczyciele przedmiotowcy, tak? Nauczyciele posiadający kwalifikacje z zakresu pracy z dzieckiem ze spektrum autyzmu. Także jest bardzo duża kadra. Tutaj nie można zapomnieć również o pracownikach technicznych, jak ja to mówię, którzy niepedagogicznych, którzy zapewniają przede wszystkim bezpieczne warunki, tak, bo to są naprawy.
Niepedagogiczny.
Mamy kierowcę, bo mamy autobus, mamy busik, dzieci są wożone na różnego rodzaju wycieczki, więc naprawdę ta kadra jest no, bardzo duża. No oczywiście dzieci, które do nas docierają, mają różne problemy zdrowotne. W związku z tym również zapewniamy opiekę pielęgniarki, tak, gdzie dzieci mają podawane leki, tak, na podstawie zaświadczenia lekarza, żeby dzieci czuły się po prostu bezpiecznie.
Szczycieński Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy to nie tylko miejsce nauki, ale również przestrzeń do rozwoju osobistego i społecznego młodzieży z niepełnosprawnościami. W jakich zawodach może kształcić się młodzież w kierowanym przez Panią ośrodku?
Prowadzimy kształcenie w zawodzie pracownik pomocniczy gastronomii w szkole branżowej pierwszego stopnia. Uczniowie odbywają praktyki u nas na terenie. Od tego roku wprowadziliśmy również nowy kierunek piekarz dla chłopców. Mamy podpisaną umowę i współpracę z naszym GS-em Rogalik. Uczniowie na te praktyki są dowożeni. No i z tego, co już rozmawialiśmy, są bardzo pracowici, więc na pewno w przyszłości, jeżeli się sprawdzą, to na pewno będą mieli zatrudnienie. Natomiast dla uczniów, którzy mają niepełnosprawność intelektualną, czy w stopniu umiarkowanym, czy ze sprzężoną niepełnosprawnością, gdzie lekarz medycyny pracy nie wyda takiego zaświadczenia, to stworzyliśmy szkołę przysposabiającą do pracy, która przygotowuje do samodzielnego funkcjonowania, czynności w kuchni, ogrodnicze, rękodzieło, żeby w przyszłości odnalazły się.
Młodzież, która ukończyła edukację w Pani placówce, przyjeżdża, przychodzi po kilku latach, spotyka się z Panią, z nauczycielami, rozmawia, jak osiągnął jakiś sukces?
Oczywiście przychodzą do nas uczniowie, chwalą się, że na przykład w takiej firmie pracuje, drugi w jakiejś innej firmie, że na przykład założył rodzinę, więc ten kontakt jest taki, że tak powiem, stały. Tak jak powiedziałam, mamy dobre relacje z uczniami, traktujemy indywidualnie, znamy każdego ucznia, jego sytuację. No i bardzo cieszy, tak, kiedy usamodzielnili się, pozakładali rodziny, pracują za granicą.
Bardzo ważna jest współpraca z rodzicami, bo jest to, wydaje mi się, niezbędny element efektywnego procesu edukacyjnego. Czy spotykacie się z nimi często? Czy rodzice zgłaszają podczas takich spotkań swoje uwagi? I o co najczęściej proszą i z jakimi problemami przychodzą do Pani?
Jesteśmy otwarci dla rodziców, służymy wsparciem i pomocą psychologiczno-pedagogiczną i nieraz pomagamy współpracę nawiązać z jakimiś instytucjami. Mamy zawsze spotkania takie 2 razy w roku, to jest na rozpoczęcie, gdzie jest wybierana rada rodziców, następnie gdzie jest klasyfikacja, promocja uczniów. Omawiamy na bieżąco sprawy szkoły, tak, uczniów. Nieraz udaje się poprzez rodziców coś dla szkoły zyskać. Nauczyciele prowadzą konsultacje, więc cały czas, jeżeli tylko rodzic chciałby się zwrócić do nas, to oczywiście rozwiązujemy problemy. Na ogół te problemy dotyczą wychowawczych spraw, tak? Jakiejś trudności. Generalnie, jeżeli chodzi o edukację, to nie mają takich oczekiwań, bo widzą, że wszystko robimy dla ich dzieci. Ale głównie to właśnie te problemy takie wychowawcze, wsparcie psychologiczne. Nieraz potrzeba rozmowy, to jest również nowe dzieci, jeżeli dotrą do nas, tak? Rodzice mają tą taką barierę, tak? Jak to dziecko będzie funkcjonowało, więc temu rodzicowi też potrzeba tego wsparcia, nieraz rozmów, jak funkcjonuje dziecko, jak można pomóc, jakie zastosować formy, metody, tak? Czasem, no żeby tutaj wesprzeć nas przede wszystkim, tak? A my z kolei, żebyśmy wsparli rodzica w tym procesie wychowania.
Mam do Pani pytanie związane z pełnioną przez Panią funkcją. Z pewnością na początku miała Pani nadzieję na stworzenie pozytywnej atmosfery, co niewątpliwie się udało w Pani placówce i która sprzyja rozwojowi uczniów, a także nawiązywaniu relacji z zespołem nauczycieli i rodziców. Czy są jeszcze inne obszary, które chciałaby Pani szczególnie rozwinąć?
No na pewno rozszerzyć tą współpracę z rodzicami, gdyż wiadomo, pandemia zamknęła, tak, te kontakty z rodzicami. Komunikowaliśmy się tylko i wyłącznie przez telefon. W związku z tym nie organizowaliśmy żadnych takich warsztatów dla rodziców, dla rodziców z dziećmi. Dlatego też otwieramy się, zapraszamy rodziców, czy to jest muzykowanie, czy to są jakieś koncerty dla rodziców, dni rodziny. To przede wszystkim ten obszar. No i oczywiście dalsze doskonalenie nauczycieli, bo postęp technologii informacyjnej zmusza, tak, do wychodzenia naprzeciw i jak zaoferować dzieciom ciekawe lekcje z użyciem technologii, jak pracować z dzieckiem trudnym, a więc ciągłe doskonalenie i poszukiwanie właśnie jakichś nowych form i metod pracy.
Rodzice często pragną, aby ich dzieci uczęszczały do tradycyjnych szkół, wierząc, że takie środowisko sprzyja lepszemu rozwojowi społecznemu i emocjonalnemu ich dziecku. Zdarza się jednak, że po pewnym czasie zaczynają dostrzegać trudności, które mogą wynikać z braku odpowiedniego wsparcia w szkole. Zna Pani na pewno sytuację, gdzie rodzic chce trochę na siłę, by jego dziecko chodziło do tradycyjnej placówki, a po jakimś czasie przychodzi do Was.
Są takie przypadki, to bardzo dużo, bo nawet tak jak powiedziałam, w trakcie roku rodzice, bo widzą, że dziecko nie jest akceptowane na przykład w klasie, tak? Nie radzi sobie, jego tempo pracy na lekcji jest wolniejsze. Rodzice oczekują, że dziecko od razu będzie pisało, czytało, a tu no niestety czasem jest tak, że dziecko nie jest promowane do następnej klasy. No i w końcu taką metodą prób i błędów, że no jednak my jesteśmy specjalistami, że zapewniamy bogatą ofertę dodatkowych zajęć rewalidacyjnych, bo to jest 10 godzin i 12 godzin. Szkoły ogólnodostępne nie mają takiego wsparcia, bo to jest mniejsza pomoc ta psychologiczno-pedagogiczna.
Więc przychodzą pełni obaw, tak jak mówiłam, ale po pewnym czasie okazuje się, że rodzic przychodzi. Jaki ja błąd popełniłem? Moje dziecko występuje na apelach, moje dziecko bierze udział w zawodach, moje dziecko nawiązało relacje rówieśnicze, moje dziecko zaczyna czytać, moje dziecko jest wspaniałe. Dlatego też no, mówię, dużo takich przypadków mieliśmy, łącznie z rodzinami, że żona zdecydowała się, tak, mama, na oddanie dziecka pod naszą opieką. Tu również brak akceptacji ze strony drugiej osoby, tak, czyli współpartnera. I wyobrazi sobie pan i państwo, że po paru latach tata się odważył, przyszedł na apel zobaczyć, jak jego córka występuje, jaka z niej jest aktorka. Także na pewno dużo takich przypadków jest.
Czy czasami bywa i tak, że po przyjęciu takiego dziecka musicie rozpocząć pracę nad nim od początku, od podstaw?
No przede wszystkim, bo tak, diagnoza na wejściu, czyli musimy poznać wszyscy, tak, którzy pracują z tym dzieckiem, jak ono funkcjonuje i społecznie, i edukacyjnie, emocjonalnie, więc wszystko musi współigrać z wszystkimi specjalistami.
Zarządzanie specjalnym ośrodkiem szkolno-wychowawczym to nie tylko zawód, ale również i misja, która wymaga zaangażowania, empatii oraz umiejętności radzenia sobie z różnorodnymi wyzwaniami. Proszę wymienić najważniejsze z nich.
Sukcesem przede wszystkim jest poprawienie bazy, a więc likwidacja barier architektonicznych, podłogi bezprogowe, windy, samochody, boisko wielofunkcyjne, ponadto sala gimnastyczna. Sukcesem są, tak jak wcześniej powiedziałam, drobne kroczki w edukacji, wychowaniu dla naszych dzieci. Dziecko, które przychodzi na przykład do nas do przedszkola. Dziecko niemówiące, komunikujemy się różnego rodzaju specjalistycznymi metodami, a tu raptem dziecko zaczyna mówić. Dziecko, które było zamknięte w sobie, jest otwarte, nawiązuje relacje. Sukcesy to oczywiście wysoko wyspecjalizowana kadra, dążąca przede wszystkim do jak najlepszego wspierania dzieci, nie tylko pedagogiczna, ale i niepedagogiczna, gdyż każde dziecko zna Panią Danusię, panią Basię. Każde dziecko osiąga u nas sukcesy. Sukcesem no niewątpliwie jest doposażenie, tak, w nowoczesny sprzęt, a więc ułatwiający porozumiewanie się, a więc mówiki, tablety, monitory interaktywne. Bardzo dużo by mówić o sukcesach. Samym sukcesem jest to, że wszyscy, którzy przychodzą do pracy, to chcą przychodzić do pracy. Praca jest ich pasją. A trudności? Trudności to takie, że obserwujemy, że właśnie ten postęp medycyny, diagnostyki, tak, spowodował, że te dzieci mają różne zaburzenia. Wiele zaburzeń jest w dziecku, że nie tylko niepełnosprawność intelektualna, ale i zdrowotne, i ruchowe, i emocjonalne. Więc to jest główna trudność. No i trudnością, że jakby zawsze trochę brak tych pieniążków. Co prawda organ prowadzący spełnia nasze marzenia, bo spełnia nasze marzenia, ale na pewno jeszcze by się dużo znalazło rzeczy, które chcielibyśmy jeszcze zrobić w ośrodku, jeżeli chodzi o poprawę bazy.
Pani dyrektor, i ostatnie pytanie. Jakie jest Pani największe marzenie?
Moim największym marzeniem jest to, aby nasze dzieci odnalazły się w środowisku, w pracy, aby założyły swoje rodziny. Co prawda mam świadomość tego, że nie wszystko da się zrobić, nie dla wszystkich dzieci, ale żeby to, co wprowadziliśmy w szkole, tak, żeby odnalazło się w dorosłym życiu, aby się usamodzielniły.
Pani dyrektor, to były już wszystkie pytania. Dziękuję Pani za rozmowę. Moim i Państwa gościem była dziś Pani Maria Jolanta Rudzka, dyrektorka Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Janusza Korczaka w Szczytnie.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję również.